Dzień dobry, nazywam się Kazimierz Trybulski, mieszkam w Grudziądzu. Widzą właśnie Państwo piękną panoramę Starego Miasta. Jestem emerytowanym nauczycielem i autorem czterech powieści historycznych, których akcja rozgrywa się w średniowieczu na terenie państwa zakonnego. Tylko czterech, bo pisać zacząłem dopiero na emeryturze, stąd mój dorobek pisarski jest jeszcze niewielki. Moja pierwsza debiutancka powieść nosi tytuł Balada o rycerzu Krzyża. Akcję tej powieści umieściłem na terenie tego właśnie zamku krzyżackiego w Radzyniu Chełmińskim. Jeśli ktoś chciałby dowiedzieć się, jak wyglądało życie codzienne braci zakonu Najświętszej Marii Panny, zapraszam do lektury tej właśnie powieści. Jest tutaj z nami prezes miejscowego Bractwa Rycerskiego, pani na zamku w Radzyniu Chełmińskim, pani Patrycja Piłat. Dzień dobry pani.
Serdecznie.
Proszę powiedzieć moim czytelnikom, dlaczego warto przyjechać na zamek do Radzynia Chełmińskiego, co tutaj można zobaczyć. No bo ja to wiem, jestem członkiem pani bractwa, honorowym wprawdzie, ale, ale jednak członkiem, ale czy wielu czytelników jeszcze na pewno nie wie.
Zamek w Radzyniu do dnia dzisiejszego zachwyca swą potęgą. Nad okolicą górują dwie strzeliste wieże, z, z których rozciąga się przepiękny widok na okolicę. Mamy w bardzo dobrym, oryginalnym stanie zachowane piwnice, w których przygotowane mamy wszelakie atrakcje. Jest zbrojownia rycerska, można przymierzyć zbroję, poczuć się jak rycerz w średniowieczu. Mamy salę muzealną, salę tor- tortur, przepiękną kaplicę. A ponadto organizujemy wszelakie festyny, pikniki, turnieje rycerskie, dzięki którym każdy turysta może poczuć się jak w średniowieczu.
Ale tych tortur to nie stosujecie, tak?
To zależy, jak ktoś zasłuży, to tak. <laughs>
No, dziękuję bardzo pani. Zapewniam, że duchy braci rycerzy zakonu Najświętszej Marii Panny są wciąż obecne na tym zamku. Powracamy do Grudziądza, gdzie toczy się akcja drugiej mojej powieści historycznej Za rzeką czasu. Powieść ta wydana została w dwa tysiące trzynastym roku przez wydawnictwo W A M w Krakowie. Śledząc przygody dwóch współczesnych gimnazjalistek, które przeniosły się w czasie do średniowiecznego Grudziądza, średniowiecznego Słupa i Gruty, poznacie Państwo życie, obyczaje i mentalność ludzi tamtej epoki. Chciałbym zwrócić Państwa uwagę na górę zamkową.
Czyli miejsce, w którym w czasach, które opisuję, stał okazały zamek krzyżacki. Niedawno odbudowana została i udostępniona dla turystów wieża ostatniej obrony tegoż zamku, zwana przez mieszkańców Grudziądza Klimkiem. Muzeum w Grudziądzu zaprasza do zwiedzania Góry Zamkowej i do wejścia na wieżę, z której rozciąga się piękny widok na całą okolicę. Zamek Kanoników Pomezańskich w Kwidzynie. Robi wrażenie, prawda? Do zamku przylega okazała katedra, zbudowana również przez księży kanoników w czternastym wieku. Miasto nosiło wówczas nazwę Marienwerder, w wolnym tłumaczeniu Wyspa Marii. I tak, taki też tytuł nosi trzecia moja powieść, wydana przez wydawnictwo Region w Gdyni. Czytając tę powieść, poznacie Państwo nie tylko dramatyczne losy karczmarza Mikołaja i rycerza Henryka, ale również życie wielkiej mistyczki i stygmatyczki państwa zakonnego, błogosławionej Doroty z Montowów, która w tej oto celi, dobudowanej do prezbiterium katedry, spędziła kilkanaście ostatnich miesięcy swojego życia. Czwarta powieść nosi tytuł Wzgórze nad jeziorem. Jest to powieść o początkach państwa zakonnego, o początkach diecezji chełmińskiej, o początkach miasta, które przez kilkaset lat było stolicą diecezji. Widzą Państwo katedrę Trójcy Świętej w Chełmży. Zbudowana została, tak zresztą jak i całe miasto, przez pierwszego biskupa diecezji chełmińskiej, Heidenryka. Ale nie tylko w samej Chełmży toczy się akcja tej powieści. Również w Głuchowie, gdzie mieszka kilku bohaterów tej powieści. Również w Bielczynach, gdzie przebywa wielka propagatorka chrześcijańskiego miłosierdzia, błogosławiona Jutta von Sangerhausen. W tym oto miejscu przebywała, w tym miejscu niosła pomoc wszystkim chorym, biednym, strapionym, wszystkim tym, którzy jakiejkolwiek pomocy potrzebowali. W miejscu tym, jak widzicie Państwo, znajduje się w tej chwili sanktuarium błogosławionej Juty. Dodam jeszcze, że książkę tę wydało również wydawnictwo Region w Gdyni i również w roku dwa tysiące piętnastym. Oprócz tych czterech powieści napisałem również esej popularno-naukowy pod tytułem A B C Krzyżacy. Starałem się w nim w maksymalnym skrócie przedstawić dzieje zakonu Szpitala Najświętszej Marii Panny Domu Niemieckiego w Jerozolimie.
I to by było na tyle. Zapraszam Państwa do czytania moich książek, do czytania moich wpisów na blogu, wpisów dotyczących zarówno mojej twórczości literackiej, jak i Zakonu Krzyżackiego oraz kultury średniowiecza w ogóle. Do zobaczenia!